Wlej do miseczki i połóż przy storczykach. To sprawi, że zakwitnie na nowo, a ty będziesz mógł cieszyć się jego pięknem przez cały rok. Nawilżanie storczyków to kluczowy aspekt ich pielęgnacji, ponieważ te rośliny lubią wilgotne, ale przewiewne środowisko. Opryskiwanie liści letnią wodą pomaga podnieść wilgotność, gdy powietrze w pomieszczeniu jest suche. Unikaj jednak zraszania kwiatów i nowo wyrastających korzeni, aby nie narażać ich na choroby grzybowe. Warto byłoby użyć nawilżacza, ale taki sam efekt uzyskasz, kładąc mokry ręcznik na kaloryferze w okresie grzewczym. Pamiętaj jednak, aby stale go zwilżać, kiedy wyschnie. Możesz też postawić przy storczyku miseczkę z wodą. Ciepło z kaloryferów sprawi, że woda będzie parować i nawilżać powietrze wokół storczyków. Raz na tydzień lub dwa, zależnie od temperatury i wilgotności, zanurz doniczkę storczyka w wodzie na 10 do 15 minut. Następnie pozwól wodzie dokładnie odcieknąć, aby uniknąć gnicia korzeni. Zimą wystarczy podlewanie co 2 tygodnie. To wszystko pomoże im zdrowo rosnąć i kwitnąć, a ty będziesz mógł cieszyć się ich kwiatami prawie cały rok. Natkę pietruszki mam całą zimę dzięki przechowywaniu jej korzeni tą starą metodą. Okazuje się, że nie musisz wszystkich korzeni przechowywać w kopcu, jeśli zależy ci na zielonej natce pietruszki. Po wykopaniu warzyw jesienią wybrane zdrowe korzenie odłóż. Przygotuj piasek. Do zimowania pietruszki powinien być wilgotny i czysty, najlepiej drobny, taki jak budowlany. Na dnie pojemnika umieść warstwę piasku. Tym pojemnikiem może być wiaderko, ale musi być wystarczająco głębokie, aby pomieścić korzenie pietruszki. Piasek wyłóż też przy ściance wiaderka i następnie ułóż korzenie pietruszki. Pietruszkę najlepiej wcześniej oczyścić z tych łodyg po ściętej natce. Jednak pietruszka musi mieć zachowane zielone łodyżki, z których wyrośnie świeża natka. Korzenie przykryj piaskiem i umieść kolejne, aż do wypełnienia wiaderka. Całość zalej delikatnie wodą. Najlepiej użyć do tego deszczówki. Przechowuj w chłodnym, suchym miejscu, takim jak piwnica lub garaż, gdzie temperatura utrzymuje się na poziomie od 0 do 5 stopni Celsjusza. Dzięki tej metodzie korzenie pietruszki będą świeże i gotowe do użycia przez całą zimę. Wystarczy tylko wiaderko lub inny pojemnik, a będziesz miał zawsze zieloną pietruszkę pod ręką. Oto jak przyciąć pelargonię na zimę metodą Max 20. Dzięki temu będą kwitnąć jeszcze piękniej w kolejnym sezonie. To szybki i prosty sposób, by twoje rośliny były gotowe na zimowy odpoczynek i wiosenne odrodzenie. Usuń wszystkie przekwitnięte kwiaty oraz każde nowe pędy. Pelargonia musi skupić energię na przetrwaniu zimy, a nie na kwitnieniu. Usuń też wszystkie zaschnięte i chore liście. Pelargonie wymagają też odpowiedniego przycięcia przed zimą, aby przetrwały chłodniejsze miesiące i pięknie kwitły w kolejnym roku. Metoda Max 20 polega na skróceniu pędów maksymalnie do 20 cm, co pomaga roślinom skupić energię na korzeniach i chroni przed chorobami. Najlepszy czas na przycinanie to okres przed pierwszymi przymrozkami. Dzięki temu zabiegowi pelargonie będą gotowe na zimowy odpoczynek i wiosenne odrodzenie. Tak przygotowana roślina powinna mieć krępą i zwartą formę. Wystarczy je tylko przechowywać w chłodnym pomieszczeniu i odpowiednio ograniczyć podlewanie, a wiosną będą pięknie rozkwitać. Wkładam pelargonię do kartonu na zimę. To najlepszy sposób na przechowanie pelargonii do wiosny. Nawet bardzo słabe sadzonki możesz tak przezimować. Przed przymrozkami wyjmij kwiaty ze skrzynek czy doniczek. Pozbądź się ziemi z korzeni. Usuń wszystkie przekwitnięte kwiaty oraz nowe pędy kwiatowe. Usuń też wszystkie suche i chore liście. Sprawdź jeszcze raz, czy pozbyłeś się całej ziemi z korzeni. Przygotuj zwykły karton i włóż do niego pelargonię. Ułóż kwiaty korzeniami do góry. W takim kartonie zmieści się więcej niż jedna pelargonia. Zamknij karton, ale nie zaklejaj go. Kwiaty muszą mieć dostęp świeżego powietrza. W takim kartonie przechowuj pelargonię w miejscu, gdzie temperatura wynosi od kilku do około 10 stopni Celsjusza. Może to być piwnica lub chłodna szafka. Upewnij się, że karton nie jest narażony na bezpośrednie działanie światła słonecznego. Nawet jeśli liście opadną, nie martw się. Jest to normalne. Wiosną kwiat wypuści nowe, a po posadzeniu do gruntu odżyje jeszcze szybciej. Róże będą stać nawet 2 tygodnie. Wystarczy pamiętać o tych dwóch kluczowych krokach, które należy zrobić natychmiast przed włożeniem ich do wazonu. Kwiaty są cięte w kwiaciarni kilka dni lub godzin wcześniej, dlatego ich łodygi zasklepiają się na końcu. Robią się twarde i brązowe. Należy je obciąć pod skosem za pomocą sekatora. Następnie wkładamy je do miseczki i zalewamy wrzącą wodą. Zostawiamy w niej łodygi na zaledwie 10 sekund. Ciepła woda otworzy kanaliki, przez które róża pobiera wodę. W drugiej misce przygotowujemy sekretną miksturę kwiaciarek. Do miski wkładamy jedną tabletkę aspiryny. Ja nigdy nie wyrzucam przeterminowanej aspiryny. Wykorzystuję ją później do takich przepisów. Za pomocą ciężkiego przedmiotu kruszymy ją na drobny pył. Ta tabletka hamuje rozwój bakterii w wazonie. Wzmacnia roślinę i chroni przed bakteriami i pleśnią. Następnie wsypujemy pół łyżeczki cukru. Odżywi on kwiaty i wzmocni. Przygotuj wysokoprocentowy napój. Wystarczy dodać do mikstury zaledwie naparstek. Następnie dodajemy odrobinę wody utlenionej. Obie skutecznie zdezynfekują i obniżą odczyn wody. Na koniec można również dodać odrobinę płynu do mycia naczyń. Całość mieszamy i wlewamy do wazonu z zimną wodą. Do niego wkładamy kwiaty. Składniki zawarte w wodzie wzmacniają kwiaty i zapobiegają powstawaniu pleśni. Dzięki temu bukiet może stać o wiele dłużej. Taką wodę należy wymieniać co 2 dni.
Nigdy nie trzymaj bananów obok róży. Ta porada od ogrodnika była dla mnie zaskakująca. Okazuje się, że gdy dostaniemy bukiet ciętych róż, powinniśmy trzymać je z daleka od bananów. Nigdy nie powinniśmy kłaść ich obok siebie na jednym stole. Brzmi dziwnie? Wyjaśnienie tej sytuacji znajdziemy w nauce. Wszystko zaczyna się od bananów. Gdy kupujemy banany w sklepie, często są one lekko zielone, lecz po 2 dniach w domu dojrzewają i są gotowe do jedzenia. Owoce te wydzielają etylen, czyli hormon roślinny, który przyspiesza starzenie się owoców. Jeśli położymy obok bananów twarde awokado, szybciej będzie miękkie i zdatne do jedzenia. Niestety ta substancja działa również na kwiaty, które są w otoczeniu. Wydzielany przez banany etylen sprawi, że zwiędną i przekwitną o wiele szybciej niż byśmy tego chcieli. Dlatego należy trzymać je z dala od miski z bananami. Wiedziałeś o tym? Banan jednak świetnie sprawdzi się jako składnik nawozu do kwitnących roślin doniczkowych. Nawóz ze skórek tego owoca to odżywka numer 1 dla storczyków. Skórki z banana, bo o nich mowa, są dla storczyków jak eliksir młodości. Kiedy zjadasz banany, obierasz je ze skórki. Obrane skórki najczęściej wyrzucasz do śmieci, a to duży błąd. Skórki z banana możesz wykorzystać. Nie wyrzucaj więc ich do kosza. Banan i jego skórka zawiera wiele substancji, które storczyki uwielbiają. Są to m.in. potas, fosfor, wapń, kwas krzemowy i siarka. To sprawia, że storczyki są zdrowe, mają piękne zielone liście i korzenie. Pojawia się też na nich sporo pąków. Wystarczy przygotować z nich prosty nawóz. Zanim go jednak zrobisz, przetrzyj najpierw skórką liście storczyka. Już sam ten zabieg odżywi storczyki. Liście będą lśnić. Teraz możesz zająć się przygotowaniem nawozu. Pokrój skórki z banana na mniejsze kawałki. Wystarczy jedna lub dwie skórki banana. Pokrojone skórki przełóż do słoika. Zalej litrem ciepłej wody i zamknij słoik. Odstaw słoik na jedną dobę. Następnego dnia odcedź skórki. Taką wodą możesz już podlewać storczyki. Wystarczy odżywiać tak storczyki raz na 2 tygodnie. Zapomnisz o wszelkich problemach w jego uprawie. Woda ze skórek z banana nadaje się nie tylko do podlewania. Możesz nią też przemywać liście storczyka. To wszechstronny nawóz, najbardziej odpowiedni dla storczyków.